Przepraszamy za małe przecięcie, ale telefon zadzwonił, nic się nie stało, losujemy dalej. Jak widzieliście, następną drużyną, którą wyciągnąłem, wylosowałem, jest drużyna Full Service. Mogę tylko powiedzieć, że jest to drużyna składająca się z naszych kostrzyńskich wspaniałych kibiców. Proszę dalej, Karol.
trzy, C cztery.
C cztery to jest Chorwacja. No proszę, jaka fajna drużyna. Losujemy dalej. Trochę zamieszam, bo oskarżą mnie ludzie o to, że poukładałem coś tam. <clears throat> Tniemy, pokazujemy. Leśne jeden. Tutaj yy, z Leśnego zdradzę, że są dwie drużyny i tą pierwszą drużyną, którą widzicie, to jest drużyna pod dowództwem tutaj obok siedzącego Marcina. Przydzielamy grupę.
A dwa.
A dwa. No proszę, Leśne jeden jako Grecja. Brawo. Losujemy dalej. P K S jeden. Nie po, tutaj nie pokażemy Wam szefa tej drużyny, bo stoi za kamerą. W każdym bądź razie drużyna jest znana jako wicemistrz Kostrzyna obecny. No i losujemy dalej. Zobaczymy, gdzie drużyna, w jakiej grupie zagra.
A jeden.
No nie, szanowny, no to, to ja tutaj po prostu zostanę oskarżony o po prostu komuterstwo, ale, ale pokażę może przy kamerze, że wszystko spinaczem jest pozapinane i naprawdę uczciwość tutaj gór, góruje. Losujemy dalej. Yy, losujemy dalej, więc yy, prawie, prawie, że grupa A jest pełna. Ulica Żeglarska. Tutaj, yy, tutaj szefem tej drużyny yy, będzie chłopak o pseudo Żagiel. Jeśli ktoś go zna, to wie, o kogo chodzi. Losujemy grupę
C dwa.
C dwa, yy, czyli C dwa Włochy. Ulica Żeglarska gra jako drużyna Włoch. Brawo. Jedziemy dalej. Pełny luzak P K S jeden jako Polska. No lepiej nie można było trafić.
Walka Czarnów. Jest to drużyna, e, która w tym roku zawiązała się w Czarnowie jako B-klasa, o ile, e, o tyle, o ile wiem. E, być może kogoś tam znam, ale w każdym razie zgłosili swój udział.
B jeden.
I przydzielamy ich do grupy B pod jedynką, czyli Holandia. Super. <clears throat> Następna drużyna. Kusyk Time. Taką nazwę podał nam Mateusz Kusyk
B cztery.
i pod taką nazwą zagra w grupie
B, B cztery.
B cztery, czyli Portugalia. To czyli Kusyk jako Ronaldo. Bardzo dobrze. Jedziemy dalej. Drużyna z Kamienia Wielkiego. Tutaj chęć zgłosił pan, którego osobiście nie znam, ale wiem, że drużyna jest waleczna, więc mam nadzieję, że szumu narobi w tym turnieju.
B trzy.
A drużyna ta zagra jako Niemcy. Oho, ho, proszę Państwa, co tu się dzieje? Ciekawe rzeczy zaczynają wychodzić. Jedziemy dalej. Osiedle Leśne dwa. To jest drużyna e, pod dowództwem Krótkiego. Przydzielamy ją do, po losowaniu oczywiście, grupy
D trzy.
D trzy, czyli Osiedle Leśne jako dwójka, jako Francja. Zajrzymy do środka z ciekawości, bo zostały jeszcze tylko trzy drużyny, które zagrają. I jak zagrają jeszcze w grupie A, grupie B, grupie C i grupie D. Więc Chrobry Drzecin, jest to drużyna pana Czybuka, zagra w grupie
D cztery.
D cztery jako Anglia. No proszę, pan Tadeusz Czybuk, znany działacz społeczny kostrzyński, zagra jako Anglia. Brawo. Następna drużyna to P K S dwa.
Drużyna pod moim dowództwem. Yy, no, losujemy. Yy, mam nadzieję, że nie będzie to grupa A.
Może być grupa.
B dwa.
B dwa.
B dwa, czyli jako Dania.
No to już
No proszę. Aha, przepraszam, bo yy, patrzyłem na grupę A. Widziałem lukę, a to chodzi o grupę C, czyli ostatnia drużyna zagra w grupie C jako Irlandia. Nie pamiętam, co to jest za drużyna, ale jest to Warta Drzewice. Yy, tam yy, ktoś z braci Srokowskich yy, kieruje tą drużyną, więc drużyna Warty Drzewic zagra jako Irlandia. Więc yy, jak widać, yy, grupy zostały podzielone, rozlosowane. Nie zdradzałem yy, wcześniej nazw drużyn, chciałem, aby to była niespodzianka i mam nadzieję, że to się udało. Yy, wiem, że yy, będę na waszych językach, ale pamiętajcie, że to wszystko jest czystym przypadkiem w losowaniu. Więc yy, tutaj po części przedstawiam grupy, więc w grupie A jako Polska zagra P K S jeden, jako Grecja Leśnik, Leśne, przepraszam, jeden, Rosja yy, F C Drzewice, Czechy Zapaśnicy Kostrzew. Grupa B jako Holandia zagra Walka Czarnów, jako Dania zagra P K S dwa, jako Niemcy Kamień Wielki, jako Portugalia Kusyk Time. Grupa C jako Hiszpania Zew Dąbroszyn, Włochy ulica Żeglarska z Kostrzyna, Irlandia Warta Drzewice, Chorwacja Full Service i grupa D Ukraina Adams Transport, yy, Szwecja Leśnik Lemierzyce, yy, Francja Leśne dwa i ostatnia drużyna z grupy D Anglia Chrobry Drzecin.
Cóż, dzięki Wam wszystkim za to, że yy, zwłaszcza drużynom tutaj wylosowanym, że mają i chcą chęć zagrać. I jeszcze raz tutaj yy, chcę podziękować drużynom yy, Adamsa, Zapaśnikom i, i drużynie Dąbroszyna i resztę nie nadmienię, tym drużynom za to, że yy, zasponsorowali yy, naszym dzieciakom słodycze. Dzięki, do zobaczenia drugiego maja na osiedlu leśnym. Zapraszam.